Jesteśmy dalej na tej ulicy, o której wspominałem w poprzednim filmiku. To jest Saint. Clair Avenue West i zbliżamy się do Yonge Street, co jest główna ulica północ-południe. Bardzo ekskluzywna dzielnica, jeżeli chodzi o domy, czy są tu modne biura także. Śmietanka Toronto po prostu, jedna z takich miejsc, gdzie naprawdę wszyscy eleganccy panowie i modnisie się schodzą i mnóstwo luksusowych aut, luksusowe apartamenty, luksusowe biura, linia metra północ-południe przecinająca Toronto i jest tam pętla tramwajowa kawałek dalej za tym skrzyżowaniem i ten tramwaj, który widzieliśmy wcześniej, jedzie na zachód stąd aż tam prawie do Etobicoke. Jedziemy tutaj do jednego z biurowców, będziemy musieli zawrócić tutaj, bo oni jak wybudowali, no to była makabra już wcześniej, nie? Makabra, to skrzyżowanie było makabryczne wcześniej, szczególnie w godzinach szczytu. Mnóstwo pieszych, autobusy, tramwaje, wszystko. No i oczywiście po tym całym remoncie jest znacznie gorzej, po prostu znacznie gorzej. No ciężko to w ogóle czasami przejechać. Teraz jest piątek rano, ruch z reguły jest troszeczkę bardziej taki, mniejsze natężenie ruchu jest, ale dalej w każdej chwili to się może zatkać, byle co i się zatyka. Więc po tym remoncie jest jeszcze gorzej. Nie wiem, może jedyne co jest lepsze to dla tramwajów, ale te tramwaje to też co chwila zamykają tą linię i puszczają autobusy, bo coś tam tramwaje nie wyrabiają, nie? No i tak to tutaj jest. Teraz wjedziemy tutaj do takiego budyneczku. Do zobaczenia.